Zadanie czwarte. Maksimum liczb a i b jest a, gdy a jest większe równe od b lub b, gdy b jest większe bądź równe od a i oznaczamy symbolem max i w nawiasie a przecinek b. Punkt pierwszy. Musimy stwierdzić, czy jest to poprawna równość. Wypiszmy tę równość. Tutaj są liczby ujemne, więc często następuje błąd w obliczeniach w liczbach ujemnych. Więc aby uchronić się przed tym, zastanówmy się, jak można porównać te dwie liczby, gdy są one dodatnie. Oczywiście ta liczba jest większa, a ta jest mniejsza. No to dobrze, ta jest większa, ale jak tu się pojawi minus, to tu jest więcej, ale długu. Więc tak naprawdę osoba mająca na przykład tyle pieniędzy byłaby w korzystniejszej sytuacji. Bo tu ma niby mniej, ale jak jest minus, to ma mniej długu i to ta liczba jest większa. A wiadomo, to oznaczenie max wybiera większą wartość, więc wybieramy właśnie liczbę znajdującą się z lewej strony. Jest to zdanie prawdziwe. Teraz przejdźmy do punktu drugiego. Musimy stwierdzić, czy taki zapis jest prawdziwy dla każdej liczby rzeczywistej. No to wystarczy może wziąć kilka przykładów i zastanowić się, czy jest to prawda, czy fałsz. Proponowałbym wziąć na przykład takie szczególne przypadki, jak liczby dodatnie, ujemne, ewentualnie dodatnie ułamki, ujemne ułamki, albo nawet wziąć pewne liczby z zerem. Na początku weźmy na przykład dwójkę, czyli mamy plus dwa i dwa do kwadratu. Wiadomo, w tej sytuacji prosto kwadrat jest większy. Czyli tutaj jest to zdanie prawdziwe. Ale czy dla wszystkich liczb? Weźmy sobie liczbę ujemną. Minus dwa, a tutaj minus dwa do kwadratu. I widzimy, że tutaj kwadrat będzie znowu większy. Więc jest ok. Znowu jest to zdanie prawdziwe. Weźmy może jeszcze ułamek zero jeden i średnik i zero jeden do kwadratu. I tym razem kwadrat nie będzie większy, bo to będzie jedna setna, a tu jest jedna dziesiąta. jedna dziesiąta zero jeden jest liczbą większą. I już ten zapis informuje nas, że to równanie nie jest prawdziwe dla wszystkich liczb rzeczywistych. Więc zaznaczamy tutaj fałsz.
Przejdźmy do zdania trzeciego. Mamy tutaj taką równość i sprawdzamy, czy jest ona prawdziwa znowu dla dowolnej liczby. I ponownie weźmy sobie tutaj jakąś liczbę dodatnią, na przykład dwójkę. Stąd mamy dwa i jedną drugą. Tutaj większą liczbą będzie oczywiście liczba wprowadzana, czyli dwa. To jest liczba całkowita, jest większa od tego ułamka. Ale zastanówmy się, co będzie, jak na przykład wprowadzimy w miejsce a tutaj liczbę ujemną, na przykład minus dwa. No to wiadomo, tutaj minus dwa w miejsce literki a. W mianowniku jak wstawię minus dwa, ten minus może nam wyskoczyć przed kreską ułamkową. I co jest tutaj większe? Tutaj oczywiście jest większa liczba minus jedna druga, ponieważ tu jest mniej długu. I już widać, że ten wynik jakby psuje tę równość, ponieważ tutaj zawsze powinna być wartość z lewej strony, czyli ta literka A powinna przeskakiwać na wynik, a tutaj minus dwa nie przeskoczyło nam na wynik, ponieważ minus dwa jest mniejsze. Stąd już możemy stwierdzić, że jest to zdanie fałszywe.